Cześć, dzień dobry. Lekko jeszcze jestem zaspany, bo na dzisiejszy wschód słońca musiałem wstać tak parę minut po piątej. Teraz jest parę minut przed szóstą. Pierwszy dzień maja rozpoczynam właśnie w rezerwacie Wilcza Góra. Zaraz pokażę wam taki charakterystyczny szczyt. Nosi taką dosyć groźną nazwę Wilkołak. To jest jedno z takich bardziej spektakularnych i ciekawych miejsc w krainie wygasłych wulkanów, gdzie spędzam majówkę, gdzie można zobaczyć tak naprawdę to, z czego zbudowana jest ta kraina i dlatego bardzo lubię to miejsce. Tutaj jeszcze do dwa tysiące dziewiętnastego roku działała kopalnia, więc był to teren praktycznie niedostępny dla zwiedzających, tylko jakieś tam fragmenty można było zobaczyć z jakiegoś szlaku, z jakiejś ścieżki. Teraz, chociaż tutaj są takie szlabany, jeszcze budka strażnicza i to tak na pierwszy rzut oka wygląda, jakby to był teren jakiś zamknięty, to, to śmiało można tam wchodzić, bo już są barierki, jakaś taka mała infrastruktura turystyczna, więc yy, bardzo ciekawe i zaskakujące miejsce, bo ono jest położone tak trochę na uboczu Złotoryi, więc jak się tutaj przyjeżdża, to trudno uwierzyć, że tutaj coś będzie ciekawego, ładnego. A kiedy przejdzie się tą brukowaną drogą na górę i spojrzy się no jakby ze szczytu tego wyrobiska w dół, no to no sami zresztą zobaczcie. Zapraszam Was na poranny lot nad Wilkołakiem.
Kwadrans po godzinie siódmej, już po wszystkim. Czy udało mi się zrobić to, co chciałem? Trudno mi jest na to pytanie odpowiedzieć. Muszę zobaczyć zdjęcia w komputerze, dlatego że mm, spróbowałem zrobić panoramę, bo wpadłem, zawsze sobie o tym przypominam po jakimś czasie, że ten dron, którym latam, ma taką funkcję, że można zrobić taką pionową panoramę i być może to uratuje mój pomysł, bo w sumie jeszcze o tym nie wspominałem, bo to taki trochę niecny plan, ponieważ napisałem przewodnik po krainie wygasłych wulkanów we współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Dolnośląskiego i na dniach będziemy go składać. I pomyślałem sobie właśnie, że to miejsce fajne byłoby pod kątem okładki. I dlatego tyle aż czasu poświęciłem, bo jestem tutaj na tym moim wyjeździe trzeci raz i trzeci raz do tego tematu podchodzę, no bo wydaje mi się, że konkurentem dla Wilkołaka i dla tej Wilczej Góry jest Ostrzyca, z którą mam fajne zdjęcia i jakby z tym się już nie mierzyłem, bo, bo myślę, że tam nic lepszego już nie zrobię nad to, co mam. Tutaj zdjęć miałem mało, więc tak właśnie chciałem spróbować. No i na dwoje babka wróżyła. Jeśli kiedyś zobaczycie gdzieś na jakichś targach albo gdzieś wam w internecie mignę z książką z krainy wygasłych wulkanów i będzie na okładce Wilkołak, no to znaczy, że się udało. Bardzo możliwe, że się nie udało, bo jestem bardzo taki sceptyczny co do tego. Myślę, że tutaj trzeba wrócić Późną jesienią. Słońce musi wstawać zupełnie z innej strony i oświetlać tę górę z innej strony. No ale cóż, jest jak jest. Mamy początek maja, trzeba cieszyć się piękną pogodą, tym, że z krótkim rękawem mogłem sobie tam o siódmej rano pospacerować. No i cóż, żegnam się z wami, mam nadzieję, że spodobało wam się to miejsce, chociaż z tego lotu ptaka. Z ziemi wygląda równie spektakularnie, także gdybyście chcieli tutaj przyjechać, to polecam. Podam wam też pineskę do parkingu. Nie sposób się tutaj zgubić, wszystko bez problemu znajdziecie. Także dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć!